No witajcie, pokażę Wam, co za sprzęt mi przyszedł. Jak pamiętacie, <clears throat> z paczkomatu wyjąłem tableta kupionego nie na AliExpress, przepraszam, tylko na Temu. Taka mała poprawka. Ale zaraz zobaczymy w ogóle, co tu przyszło. Otwieramy to pudełko. Tak jak widziałem już wcześniej, oprócz tabletu były jeszcze etui. Zaraz zobaczymy. No, fajne, metalowe, więc no nie jest jakiś tam zwykły byle jaki plastik. No, zobaczymy. Małą ściągawkę sobie tutaj zaimplementowałem na komputerze. Jakiś procesor jest ośmiordzeniowy Unisoc T606, nie wiem, co to jest, jakieś chińskie. Niby 16 GB RAMu, więc <laughs> dosyć sporo. Nie wiem, co to znaczy 8 GB plus 8 GB. Nie mam pojęcia. Być może jest 8 GB normalnie i 8 GB dodatkowo z dysku bierze. Albo są dwie kości po 8 GB, nie mam pojęcia. Pamięci wewnętrznej jest 128 GB. Aparat ma 13 megapikseli ten tylny, a przedni ma 8 megapikseli. Więc to jest trochę więcej niż w tych innych chińskich wynalazkach. No dosyć sporą baterię ma, bo 7200 mAh, więc no tak dosyć. Zobaczymy, ile to będzie wytrzymywało czasu. No i Android 13. Jakiś głośnik dwukanałowy, no ale to na to też nie ma co patrzeć za bardzo. No i tam Wi-Fi, 4G, ogólnie można kartę SIM włożyć. Można nawet z tego dzwonić, chociaż sobie ciężko to wyobrażam, ewentualnie na głośno mówiącym. Ładowarka 2-amperowa, więc <laughs> tą baterię te 7200 mAh to będziemy chyba ze 4 godziny albo 5 ładować. No ale takie warunki to tak jest. Dobra. Ja go już wstępnie skonfigurowałem, bo nie chcę Wam truć, że tak powiem, tyłka. Wygląda to fajnie.
Kąty patrzenia są wszędzie eleganckie, więc na to z tego jestem zadowolony. Dosyć dobra jasność jest, więc wszystko jest wyraźnie. No co, tak to wygląda. No. To nie ma być recenzja, tylko pokazać. Chciałem Wam pokazać, co to zakupiłem. To jest etui. No, taki spód przeźroczysty. Górą się zakrywa, więc no takie nie, jest, że tak powiem, niestabilne, miękkie, ale zawsze jakaś tam ochrona będzie. To plus, moim zdaniem. To na razie na dół. Tutaj mamy co? Tutaj nie mamy nic. To powinna być ładowarka, mi się wydaje. Ale niestety nie mamy. Tutaj mamy tylko kabelek USB typu C. I mamy tą igłę do karty SIM. Do otwierania szufladki na kartę SIM. I więcej nic. Oho. No, dajcie mi chwilę. Dobra, znalazłem igłę. Tak, tutaj karty SIM nie będę wkładał, więc nie ma sensu. Dobrze, że chociaż kabel dali, bo z ładowarką to nie bardzo. No, ale każdą podstawową ładowarkę, bo to tylko 2 ampery, więc no, czas ładowania nie będzie powalał. Wypróbuję, czy ma szybkie ładowanie, ale raczej wątpię. Wątpię, czy taka opcja jest. Także póki co to tak to wygląda. Sprzęt potestuję, Wam powiem, czy warto, czy nie warto, czy lepiej sobie dać spokój. Ile ta bateria mi ciekawie będzie trzymać, bo to taka trochę zagadka jest.